Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj zrobimy se wypuszczanie kur i zobaczymy, czy tam są kurczaki, nie wiem, czy było widać blueberry, ale no i drugi odcinek to zobaczycie kurczaczki, które się wylęgły już kilka dni temu. Yy, I ostatni i jeszcze trzeci dzisiaj będziemy raczej nagrywać o, o silce, tylko tyle wam powiemy. Więc jak jesteście ciekawi, to yy, no musicie poczekać na tamte odcinki. A my co? My się zabieramy za najpierw otwieranie kochinów.
Nowy zakup, dwa worki paszy. <laughs> Też się chyba nie pokazywaliśmy. Kupiliśmy dwa, żeby były już, bo później znowu trzeba kupować co dwa tygodnie. Tego trzeba wziąć i tego nie umieją. Znaczy on se umie skoczyć, ale wyskoczyć nie udaje mu się.
Nie dojdzie.
Dobra, to tu chyba już nic nie wyjdzie.
Też u nas od dwóch dni już były takie wiatry, że wczoraj nawet chyba no wczoraj padało, więc też tam kury se nie połaziły.
Znaczy rano chodziły do czwartej, a później zamknąłem, bo zaczęło, a się nie padało już, ale miało padać i były coraz bliżej, to mówię, nie chce mi się, nawet nie wyzimowałem żarcia bez sensu. To teraz będziemy szablon otworzyć, bo nie umieją.
I na końcu przyjdziemy tutaj, a się na końcu zaraz tutaj.
Ten zaraz zaskakuje. Niedługo pewnie wyjdą, bo wszystko zaczyna śpiewać, tak już ma zrobione grzebienie, więc niedługo może jajko nie. Tutaj musimy jedzenie nasłać, nowa kwoka. Mamy jajka.
Ale czy zalężone?
No bo mamy same szabo dziesięć. Kurde.
Musimy chwilę poczekać, bo są drobne kolizje.
Widzicie, że mniej szabo. A nie, chyba pokazaliśmy, że no sprzedaż pokazaliśmy, że jeszcze nie jest sprzedaż.
Chyba tak.
Tu jeszcze kogut chyba jest? No i średnia. Ale już mniej trochę kuleje, jeszcze tak mocno. A tą też wypuszczę na jedzonko, bo nie była. Bo nie chwilę. Niech se idzie. A jak wróci, to ją nasadzimy.
To jednak jeszcze czwarty odcinek będzie.
Bo wczoraj, nie wiem czy od wieczora, czy kiedy, bo jak wszedłem o czwartej, to siedziała, więc nie wiem, czy rano się siedziała, czy, czy co. Wezmę je, bo to są leniuchy.
A tutaj w ogóle jest ten kurczak, on jest od Splash, ale se chodzi tutaj, więc jak chce, niech se chodzi, ale niech się nie przyzwyczaja, bo najpierw pójdzie do tamtego kurnika, a później do tamtego. <laughs> Tam uniosek.
Bo tu pije jedzenie, bo tam wody nie ma już, bo wypiły.
To idziemy zobaczyć tutaj, co się dzieje.
Może coś będzie. Zobaczymy. Wczoraj nic jeszcze nie było nadziebane.
Nie ma jeszcze nic.
No i. Ale widzę, jedno nadziebane jest na pewno. Tutaj kochin albo silka, nie wiem co to było.
No jest.
Zobacz, tam też są.
Wezmę sobie tylko te schodki.
<laughs> Przypomniała. Tutaj też żyją wszystkie, te cztery. Później prześwietlimy, zobaczymy, czy są. Na pewno nie obumarłe. Bo też mogło się opóźnić, jak u silki, bo też teraz zimno jest, to jeszcze też tak mogą.
Nic na razie.
O, tu jest niostka.
No jest.
W tą stronę. <laughs> No dobra, nie? Bo tam się wyrywa wszystko, to żeby się nie, więcej nie wydarło.
To nie wiem, czy nie są jakieś piórka, czy coś. A chyba nie. No to sprawdzę. O, to też się tutaj.
No tu też jest nioska. Na razie trzy są, na cztery, a ci jeszcze, jeszcze dwa musimy sprawdzić.
Tu jest, bo słyszę. Znaczy czuję.
Ale naćbane jeszcze nie jest, ale
Ale czuję, że się dziubie, więc dobrze.
też jeszcze nie ma. Naćbane, czy brachmy nie są naćbane, ale brachmy na zawsze jakoś później się legną, zawsze albo jeden dzień po.
Więc trzy są nadziubane, w jednym słuchać kurczaczka.
Oby były te brachmy, bo na brachmach.
A w dwóch jeszcze nic. Dobra, to my weźmiemy teraz jedzenie i picie na dwór i te dwa, e, tych dwóch oponentów i idziemy otworzyć brachmy i silki.
Dobra, to teraz będziemy silki otwierać. O. Puścioszek. Teraz silki mają wszystkie przerwę, nie znoszą jajek, niestety. Więc albo się pierzą, albo po prostu przerwa, no ale szkoda. A patrz, jaka ładna, tuścio się zrobił ładny barwę, chyba się wierzył i takie zaś ładnie wyszedł. Ładne takie wyszły, jakby piórka. Zaraz też brachmy otworzymy.
No i wczoraj jedna silka zdechła, to były tutaj ta, ta słaba taka. Ale to wiedzieliśmy, bo to ona, ale teraz na szczęście mamy tych ptasiców z ryncu.
<laughs>
<laughs> I ten, i już na szczęście raczej go pokonaliśmy, nie wiem, czy pokonaliśmy, ale tam już na pewno nie ma. U Brahmy, jak tak foka siedziała, to jeszcze był, ale tam już nie siedzi, bo już nie ma jajek. No, nie wiem, czy mówiliśmy, ale wszystkie miała obumarłe.
Chyba nie mówiliśmy.
Bo słabo siedziała i wszystko miała obumarłe, jak prześwietliłem. I wywaliłem, albo bez sensu ma siedzieć. I ten. No i teraz na grzędzie już siedzi. Grzędę też musimy pomalować tam któryś dzień. Znaczy tam widziałem tylko z dwie sztuki może, ale zaraz lepiej też pomalować jak ten, bo
No to idź brahmy, otwórz.
już, już się nauczyły, już tydzień u nas są, to <laughs> się nauczyły.
Kogucik niebieska i dwie brahmy. Ona już nie ma jajek, jak mówiliśmy, bo już żadnego nie było zamierzonego. A czy wszystko zmarnowała bardziej też, bo ona mocno te brahma jajka pomarnowała. Bo ona ileś zbiła? Dużo, nie? Zbiła tak cztery, no.
Cztery jajka. Dwie nioski, jedno silki, jedno kokino.
Ale to też jak, też tam ludzie mówią, że jak brahmy chce się mieć, to trzeba mieć do nich mega cierpliwość.
Bo ten, pierwszy tydzień to na ładnie nic nie zbiła, a później się zaczęło, nie wiem, czy to kury tam właziły, czy sama po prostu to zbiła, nie wiadomo. Bo była odkryta, bo nie chcieliśmy zakrywać, bo mówimy, co będzie, to będzie, jak wylęgnie, to nie wylęgnie, ale ten, nie zakrywaliśmy, bo nic tam nie właziło, bo patrzyliśmy, były w kurniku, jak było tam padał deszcz, coś i nic nie robiły, więc... A tak w ogóle widać świeży, bo wylatuje, z... nie ma ogona prawie w ogóle też.
Tak samo niebiesko.
Tylko, tylko ten, u nas jajka na razie znoszą tylko te dwie szabo, a teraz jest jedna, tylko podstawowa, bo karmelka ma teraz, będzie miała przerwę, bo jak foką to z dwa miesiące się nie podnosi.
Dobra, to my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Zaraz będziemy nagrywać kolejne, więc też tam już wam też z wami sobie coś pogadamy.
Trzy jeszcze odcinki. Znaczy no chyba może... Znaczy możliwe, że dwa w jednym może są z tych, z tych kurczaków o tej silce może. Zobaczymy.
Ja bym zrobił, a to później pogadamy, bo teraz to już dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.